Z tej strony Kinga, witam Was w kolejnej części z naszej serii Zainspiruj się ich wiarą. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o Jakubie. Jakub jest bohaterem Starego Testamentu, Księgi Rodzaju. Jest postacią bardzo ważną w historii Izraela, dlatego że był ojcem dwunastu synów, którzy dali początek dwunastu pokoleniom Izraela. I tak naprawdę od niego zaczęła się taka już konkretna historia rodu Izraela aż do Chrystusa. O Jakubie myślę, że można powiedzieć wiele, bo wiele historii w jego życiu się wydarzyło, począwszy od samej ciąży, gdy walczył z Ezawem, także ich mama już miała ich serdecznie dość. Poprzez jego podstępne zdobycie błogosławieństwa ojca, przez kłótnię z Ezawem, ukrywanie się, pracę u Labana na najpierw jedną żonę, potem drugą, jeszcze na majątek, aż później po jego dwunastu synów. No, muszę przyznać, że jego historia jest dosyć barwna i obfituje w wiele wydarzeń, bardziej lub mniej, można tak powiedzieć, podstępnych, dlatego że w jego życiu wiele zadziało się dzięki sprytowi Jakuba, dzięki temu, że działał nie do końca fair i uczciwie, no ale zawsze, że tak powiem, bardzo, bardzo chcąc tego, do czego dążył. I to, o czym chciałabym powiedzieć dzisiaj w kontekście Jakuba, co myślę, że dla nas może być takie inspirujące, to co, żeby się nie poddawać. Jak zobaczycie w historii Jakuba, on w wielu sytuacjach robił coś, co może wydawało się dziwne, podstępne, czy niekoniecznie takie fair i dobre, ale zawsze to robił dlatego, że bardzo tego pragnął. Począwszy od zdobycia błogosławieństwa ojca, przez chęć zdobycia swojej żony, po chęć pojednania się z bratem, tak jakby wszystko to, co działo się w życiu Jakuba, było podyktowane tym, że jego serce bardzo tego pragnęło. I jak możecie zauważyć w tej historii, Bóg zawsze był z nim. Nie, nieważne, czy to były rzeczy, które były do końca w porządku i no myślę, że też niektóre no nie do końca się Panu Bogu podobały nawet, ale to nie zmieniało faktu, że Pan Bóg zawsze był z nim i go nie opuszczał i tak jakby wspierał go w tym działaniu, nie? I myślę, że z tej historii możemy dla siebie wyciągnąć właśnie to, żeby się nie poddawać. Że nawet jeśli coś jest, może ci się wydawać dziwne, niepotrzebne, czy wręcz trudne, to myślę, że ważne jest, żeby wytrwać w czymś do końca, nie? Tak jak Jakub w swoich postanowieniach, w tym, czego chciał, czego pragnął, starał się wytrwać do końca. Tak samo myślę, że my nie powinniśmy się poddawać, bo jak zobaczycie w historii Jakuba, Pan Bóg nigdy go nie opuszcza i zawsze mu błogosławi. Nawet gdy nie do końca to, co, gdy to, co robił Jakub, nie do końca było, można powiedzieć, uczciwe i dobre, no bo ciężko powiedzieć, że podstępem zdobycie błogosławieństwa zamiast swojego starszego brata jest dobre, ale jednak jego serce bardzo tego pragnęło i Bóg był z nim w tym wydarzeniu.
Żeby też było jasne, to nie znaczy, że zachęcam do tego, żeby teraz robić rzeczy jakieś niekoniecznie dobre czy podstępne, bo to nie o to chodzi, myślę, że o tym dobrze wiecie. Tylko chodzi o to, żeby się nie poddawać, jeśli nasze serce czegoś bardzo pragnie i wiemy, że to będzie dobre. Co innego, jeśli chcemy czegoś, co wiemy, że jest niedobre, ale my chcemy, bo tak, no to myślę, że nie warto nad takimi rzeczami się pochylać, bo no zwykle to są zachcianki, które do niczego nie prowadzą. Myślę, że wiecie, o czym mówię. Są czasami w naszym życiu takie rzeczy, których naprawdę pragniemy z całego serca i wiemy, że jeśli ich nie będzie, no to w naszym sercu będzie jakaś dziura. I właśnie myślę, że w takich sytuacjach, w takich aspektach nie warto się poddawać, tylko warto zaufać Panu Bogu i warto w to wejść, nie? Bo nawet jeśli wydaje nam się to niemożliwe czy trudne, to Pan Bóg zawsze błogosławi naszym decyzjom i też błogosławi naszym marzeniom. Jeśli one nie będą dla nas dobre w takim sposób, w jakim my chcemy je spełnić, to Pan Bóg je skoryguje i poprawi. Chociażby możemy tu za przykład podać historię Jakuba i jego żony. No Jakub chciałby ją wziąć tu i teraz, ale Pan Bóg powiedział: hola, hola, musisz pokazać, że naprawdę jesteś godny tego, żeby być jej mężem. Trwało to aż siedem lat. Właściwie to czternaście, bo po siedmiu latach pewien incydent nastąpił w jego życiu, niekoniecznie, myślę, pozytywny, no ale o tym przeczytacie w Księdze Rodzaju. Yy, tak, i wracając do tego, właśnie zachęcam, że jeśli twoje serce bardzo czegoś pragnie i wierzysz, że to, czego pragniesz, jest dobre i przyniesie dla ciebie dobre owoce w swoim życiu, to nie poddawaj się. Stań właśnie przed Bogiem i powiedz: Panie Boże, jeśli to jest dla mnie, to pobłogosław mi w tym miejscu i pomóż mi to zdobyć. Bo zapewniam cię, że jeśli to będzie dla ciebie dobre i bardzo tego pragniesz, to Pan Bóg da ci to. Pan Bóg będzie z tym, w tym z tobą. Bo jeśli to nie jest dla ciebie dobre, to Bóg to od ciebie zabierze. Albo zmieni to na takie, które będzie dobre. Dlatego zachęcam, żeby tak jak Jakub, mężnie podejmować się realizacji swoich marzeń i planów. Żeby nie stawać w miejscu i nie płakać nad tym, że się nie uda, tylko właśnie iść do przodu i ufać, że Pan Bóg pobłogosławi temu, co będzie dobre. Zachęcam właśnie Was do zapoznania się z historią Jakuba i do walczenia o swoje marzenia i plany i nadzieje i do powierzenia ich Bogu i zaufania, że On będzie z wami w tym wszystkim. Na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.